Cześć, witajcie, z tej strony Rolniczek c330. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam stan mojej hodowli. Jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. No to zaczynamy. W tym roku, już ostatnio, z 2 tygodnie temu kupiłem dwie indyczki do mojego indora. Taką białą i tam taka ruda. Za dwie dałem 100 zł. Jeszcze też kupiłem trochę na wakacjach gdzieś tak. Kupiłem 10 perliczek. Niestety 3 mi dziś chyba zginęły, więc zostały mi 7. Za perliczki wszystkie dałem 140 zł, lecz to były 5-tygodniowe chyba. Przepraszam za krótkie cięcie, ale niestety musiałem w sprawach technicznych. No to lecimy dalej. W tym roku zakupiliśmy 50 kur rasy Rosa, takie jarzębiate, czerwone, o takie i czarne. Miały jeszcze być białe, ale już nie zdążyłem w tym roku. I za kury dawałem 20 zł za sztukę, 20-tygodniowe. I dokupiłem jeszcze sobie jednego koguta, o tam taki ładny. Mam niestety trochę za dużo kogutów i muszę trochę, niektóre muszą pójść na użytek własny, bo ma strasznie zeskubany ogon i trzeba coś zrobić. Dobra, lecimy dalej. Mam chyba około 10 kaczek francuskich, chyba 3 albo 4 kaczory i reszta kaczki francuskie. One są z własnych lęgów. W tym roku miałem tylko dwie kaczki, ale to przejdziemy później. I mam jeszcze też parę biegusów indyjskich, też zakupionych w tym roku. To jest kaczka, a kaczor jest o tutaj. Za parę dałem 100 zł. I dobra, przejdźmy dalej. Teraz jeszcze, jeszcze są kaczki dworki. O, tu jest. Tu są. Ta kaczka, co teraz, to ona jest z tych tegorocznych lęgów. Jedna mi się tylko wylęgła. A tu jest w parach, którą wymieniłem się za dwie kaczki francuskie.
I jeszcze w tle widzicie też są gęsi. To są takie mieszane gęsi. Wiem, że jest jeden garbonos i takie jakby landesy, ale mieszane. Jest jak tegoroczna ta w ciapki, co jest za kaczkami. Ona mi się bardzo podoba. I jeszcze trzy sprzedałem. I ten. Też były w tym roku lęgi, ale trochę mi się nie udały i dużo zdechło. Przejdźmy teraz do kurnika. Dobra, jesteśmy już w kurniku. Tu są grzędy. O, tu są moje kurki. Przepraszam za tą ciemność, ale niestety jest tylko jedna lampa. Tam dalej nie ma, bo tam są grzędy na jajka. O, pozbieramy akurat jajka przy okazji. O, tu jest jakaś kwoka. Nie widać, ale dobra. Siedzi na jajkach gęsich. Może się akurat coś wylęgnie, ale to już za późno. O, tu są 4 jajka. O, takie o. Dobra, i tak już nie będziecie widzieć, więc pozbieram sobie później. Dobra, już jeszcze wam tylko pokażę, czym karmię swoje kury. Swoje kury zazwyczaj karmię pszenicą, owsem i jęczmieniem, ale to tylko jak jest. I kredę daję jeszcze i zwykłe takie zasilacze, ale to tylko nieraz i bardzo mało tego. Kogut. Dobrze, to przejdźmy teraz jeszcze do moich młodszych, teraz niedawno lęgów i do indyków. Dobra, jeszcze zapomniałem o kozie. Kozia bardzo fajna. O, <laughs> Mietek jest, wabi się Mietek. Nie dojna już. Ma jakieś z 12 lat, już nie dojna. No już przestała. Raz nie wydoiłem jej i poleciało jej mleko i od tej pory już się nie chce doić. No i teraz przejdziemy do kurczaków. Dobra, jestem już u tutaj małych kurczaków. O, akurat mi uciekły. Tak o, z tego roku są te 3 indyki. I tu widzicie moją indyczkę. Ona jest z tym jednym indorkiem. Było tych indorków o wiele więcej. Było chyba 9, ale niestety choroba czarna główka zniszczyła wszystkich. Prawie tylko on został Tą chorobę złagodziłem zwykłym pieprzem. Dawałem po ziarku pieprzu i po prostu już tak jakby lepiej się czuły i już mi nie zdychał. I o, tutaj są już jedna kaczucha, a to jest druga. Ona bardzo fajne kaczuchy. O, i to są tegoroczne. Co mówiłem, że przy kaczkach francuskich, co mówiłem, że później przejdziemy do nich. Tu od chowalników. O, i są kurczaczki. Kurczaczków mam, to są z 25 września. Mają już równy miesiąc. Ich jest 21 i wcześniejszego lęgu było i ten, chyba 15 kurczaczków. I jeszcze ten. Z tych kurczaków na 56 jajek, oczywiście w inkubatorze, wylęgło się 20 chyba jeden kurczaków, tak dokładnie. I ten. A z tamtego chyba na 30 jajek 14 mi się wykluło. Słabo, nie słabo, nie wiem. Moim zdaniem jak na inkubator to dobrze. O, tu widzicie, tak średnio widać. O, są dwie przepióreczki. O, tak, o może. Są dwie małe przepióreczki. Znaczy małe, już dorosłe, ale zostały mi tylko dwie. Było ich o wiele więcej, ale mi po prostu zdechły. Podejrzewam, że to od zimna. O, tu jeszcze mam też króliki. No nie ma akurat światła dobrego. O, tu jest królik, już go nie widać. O, tak, nie złapię go. Jest też jeden gołąb. Królików mam gdzieś około 10-15, nie wiem tak dokładnie. I chyba to by było na tyle. Jeśli wam się film podobał, to łapkujcie, komentujcie. No i cześć.